Witamy Państwa w cotygodniowym programie Bez komentarza. Witam telewidzów telewizji Amazing i słuchaczy Radia Fama na dziewięćdziesiąt dwa i dziewięć F M. A naszym gościem jest dziś pan Krzysztof Szymański, instruktor, egzaminator, właściciel szkoły jazdy i prezes Polskiej Federacji Stowarzyszeń Szkół Kierowców. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Panie Krzysztofie, spotykamy się oczywiście nieprzypadkowo, bo już nad nami wiszą nowe przepisy, które i Państwa będą obowiązywać, jak i wszystkie osoby, które ubiegają się już o prawo jazdy.
Tak, wiszą nad nami, no, datą taką graniczną to jest dziewiętnastego stycznia. Po dziewiętnastego stycznia no, zmienia się przede wszystkim forma egzaminu, co jest dla nas bardzo ważne, dla ośrodków szkolenia kierowców. W związku z inną formą egzaminu ośrodki szkolenia kierowców muszą się przystosować do y, innego przygotowania naszych kandydatów do egzaminu z teorii, ponieważ baza pytań egzaminacyjnych już nie będzie bazą dostępną. W związku z tym my już takie programy posiadamy i można powiedzieć, że jesteśmy prawie gotowi.
Ale co to znaczy, Panie Krzysztofie, niedostępną? To znaczy, że już nie będziemy mogli w domach ćwiczyć przed komputerem właściwych odpowiedzi?
Będziemy mogli w domach ćwiczyć, będą pewne informacje, będą pytania w internecie, z tym, że nie możemy mieć gwarancji po dziewiętnastego stycznia, że jeżeli pójdziemy do środka egzaminowania, to nie spotkamy się z pytaniem innym niż te, które występowały w tej dostępnej na dzień dzisiejszy bazie.
Ale podobno zmiana ma też dotyczyć tego, że teraz w tym egzaminie teoretycznym tylko jedna odpowiedź ma być właściwa. Nie tak jak kiedyś było, że mogli, mogły być dwie, a nawet trzy.
Tak, a więc ja, ja mam nadzieję, że to, to ta zmiana, która określana jest rewolucją w szkoleniu, nie będzie taka straszna dla przyszłych kierowców, yy, bo baza nie będzie dostępna, ale skoro pytania będą jednokrotnego wyboru, a więc odpowiedź będzie polegała na podaniu odpowiedzi tak czy nie lub wybraniu z trzech jednej odpowiedzi, to też stopień trudności będzie mniejszy. Natomiast jeżeli chodzi o naszego przyszłego tego kierowcę, to ten kierowca po prostu no, musi być lepiej przygotowany, powiedziałem, lepiej wyćwiczony w tej teorii, ponieważ no, jeżeli dane, danego zagadnienia nie będzie znał i nie będzie mógł logicznie zastanowić się nad odpowiedzią na pytanie, no to na, na to pytanie nie odpowie, ale Twórcy pytań zapewniają, że te pytania mają być bardzo proste, czego no ja bym sobie również życzył, bo prowadzę ośrodek, to zdaję sobie sprawę, że z tego, że no niektóre osoby nieraz mają problemy z przygotowaniem, a więc nie chciałbym, żeby to była jakaś taka bariera wysoka, której no, niektórzy nie będą mogli przeskoczyć.
No to zmiany w teorii, a w praktyce? W tym szkoleniu praktycznym kierowców też coś się zmienia?
Jeżeli chodzi o szkolenie praktyczne, to w zakresie niektórych kategorii są zmiany istotne, a więc tutaj należałoby wymienić kategorię na pojazdy jednośladowe, nie? A więc tutaj chodzi o kategorię A M, to znaczy motorowery, potem kategoria A jeden, kategoria A dwa i kategoria A. Do tej pory była kategoria A jeden i była kategoria A tylko, nie? Na dzień dzisiejszy jest jak gdyby takie stopniowanie, a więc zaczynamy od małego pojazdu, nie? A kończymy na tym dużym, nie? Jeżeli kierowca osiągnie wiek dwudziestu czterech lat, to wówczas będzie mógł się ubiegać o kategorię A, jeżeli wcześniej nie miał na przykład kategorii A dwa. Więc już będzie taki bardziej dojrzały. No i sam system szkolenia polega na tym, że no będzie w procesie szkolenia będzie musiał rozpędzić pojazd do prędkości pięćdziesiąt na godzinę i przy tej prędkości będzie podejmował decyzję o wymijaniu przeszkody, nie? A więc będzie omijał przeszkodę, przepraszam, nie wymijaniu, tylko omijaniu, z lewej lub tam z prawej strony. I teraz to będzie taki manewr trudny, bo to już nie wystarczy być takim motocyklistą sztywniakiem, nie? Tylko no niestety w tym momencie już będzie trzeba umieć ma- motocyklem manewrować, żeby ten manewr sprawnie wykonać. A więc y, to jest y, tutaj jak gdyby wymóg taki dla ośrodka szkolenia, no bo taki będzie egzamin, a więc my musimy tak też szkolić, nie? No i potem już nie będzie dla motocyklistów na kategorię A jeden, A dwa i A wyznaczonej trasy egzaminacyjnej, tak jak to było do tej pory. A więc w czasie egzaminacyjnym egzaminator będzie mógł prowadzić motocyklistę różnymi trasami. A więc też to będzie spore utrudnienie, no ale sądzę, że, że no, jeżeli zna przepisy, to sobie poradzi, nie?
No tak, pewnie tak. Czyli ta najbardziej newralgiczna kategoria, bo motocykliści, no i doszły nam teraz kłady, które też gdzieś tam istnieją, mogą niektóre jeździć po drogach, motorowery, które, którymi jeździły dzieci praktycznie mówiąc czasami w ogóle bez uprawnień i to wszystko zaczyna być sankcjonowane pewnie ze względu na liczbę wypadków i udziału osób nieletnich w nich niestety.
Tak, no generalnie no, cel podstawowy tych zmian to jest poprawa bezpieczeństwa ruchu drogowego i no, mamy przykład ostatni, jeżeli chodzi tutaj o motocyklistów, motorowerzystów, że jest dosyć sporo wypadków z udziałem tych uczestników ruchu i to wypadków ze skutkiem śmiertelnym. No bo są to pojazdy, które no, z natury rzeczy są pojazdami niebezpiecznymi. Więc no, dla motorowerzystów podnosi się wiek z trzynastu do czternastu lat. Każdy będzie musiał odbyć kurs w ośrodku szkolenia kierowców i będzie musiał zdać egzamin w ośrodku egzaminowania, nie? A więc no, no, wymogi są tutaj postawione, tu są wysokie wymogi, bo przedtem można powiedzieć, że to przygotowanie odbywało się w ramach y, zajęć w, w programie gimnazjum, nie? No i egzamin odbywał się tylko na placu manewrowym, nie? No dzisiaj egzamin będzie w ruchu miejskim, z tym, że ten egzamin dla tych, na kategoria A M będzie prowadzony na trasie wyznaczonej, nie? A więc no, w tym momencie uważam, że yy, no, jest to tutaj prawidłowe działanie, bo jeżeli weźmiemy takiego młodego człowieka do Piotrkowa, z Tomaszowa czy, czy z innego miasta, no to jednak yy, będzie mu troszeczkę łatwiej. Natomiast no, ta poprzeczka dla tego motorowerzysty będzie dosyć wysoka, nie? A więc tu powinno to mieć wpływ i na pewno będzie miało wpływ na poprawę bezpieczeństwa w tym zakresie.
Będzie też jeszcze zmiana w prawie jazdy polegająca na tym, że już nie będą one bezterminowe. Będziemy musieli wymieniać dokumenty i towarzyszyć będą temu badania lekarskie. Czy to dobrze?
Znaczy, czy dobrze, czy niedobrze, to się okaże, bo na dzień dzisiejszy to wiemy jedno, że z dyrektywy unijnej wynika, że do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku no nie będzie w Polsce kierowcy, który będzie miał prawo jazdy, po dwa tysiące trzydziestym trzecim roku nie będzie w Polsce kierowcy, który będzie miał prawo jazdy bezterminowe, nie? A więc wszyscy będą mieli na okres, wydany okres nie dłuższy niż piętnaście lat. I nawet dzisiaj się jeszcze nie określa, jak będzie wyglądało to badanie lekarskie po tych piętnastu latach, ale sądzę, że to będzie takie podstawowe badanie lekarskie, które będzie miało stwierdzić, czy tam nie ma jakichś schorzeń, czy, czy, czy wzrok jest dobry, żeby ten kierowca mógł nadal jeździć. No i, i od dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku nie będzie tych bezterminowych, ale już po dziewiętnastego stycznia tego roku już nikt nie będzie miał wydanego prawa jazdy bezterminowego. No ten okres będzie na piętnaście lat. No dotyczy to kategorii tych, tych kategorii poniżej kategorii C, no bo kierowcy zawodowi to i tak co pięć lat przechodzą badania lekarskie, przechodzą kursy szkolenia tak zwanego okresowego.
Nie weszły natomiast te przepisy, które obejmowały doszkalanie młodych kierowców. Między czwartym a ósmym miesiącem posiadania prawa jazdy miał wyjść taki przepis, który zobowiązywałby właściwie kierowcę do doszkolenia się.
Więc y, ten przepis został przesunięty do stycznia dwa tysiące szesnastego roku, nie? Został przesunięty z tego tytułu, że z mojej wiedzy to jeszcze nie mamy bazy, nie mamy kadry, bo to jest jednak bardzo duża ilość osób. Jeżeli około czterysta tysięcy ludzi zdaje egzamin na prawo jazdy kategorii B i teraz, żeby ich przeszkolić, to no, trzeba tutaj naprawdę dobrego przygotowania. W związku z tym przepis jest przesunięty, a co będzie dalej, zobaczymy.
To doszkolenie miało obejmować przede wszystkim technikę jazdy i to są te problemy, które są z tym związane.
Generalnie rzecz biorąc, to jeżeli chodzi o szkolenie teoretyczne, to szkolenie teoretyczne miało dotyczyć dziedziny bezpieczeństwa ruchu drogowego. Natomiast jeżeli chodzi o tą jazdę w ośrodku doskonalenia techniki jazdy, to wiadomo, że w, w dwóch godzinach jazdy to my tutaj nie zrobimy nic wielkiego, no bo to jest za mało czasu, nie? Natomiast y, generalnie chodziło o to, żeby wskazać y, temu młodemu kierowcy jeszcze, jeszcze w okresie próbnym, nie, jakie zagrożenia istnieją w sytuacji, kiedy na przykład przekroczy prędkość, wpadnie w poślizg, nie? A więc jak się zachowuje samochód w takich warunkach ekstremalnych? No bo niektórzy no, jeżdżą tak, że, że no, nigdy w poślizg nie wpadnie i nie wie, nie, co się dzieje. To tak jak z pasami bezpieczeństwa. Ktoś nie zapina, nie? Ale jak wsiądzie, jak usiądzie na symulatorze yy, w pasu bezpieczeństwa i mu się zasymuluje, załóżmy, jak się zachowuje człowiek przy prędkości tylko dwadzieścia na godzinę, nie? To w tym momencie jest zaskoczony, bo nie sądzi, że jest to takie już mocne obciążenie dla tej osoby, która siedzi na siedzeniu. Wówczas w tym, od tego momentu do świadomości trafia, że jednak pas bezpieczeństwa trzeba zapinać, bo przy prędkości pięćdziesiąt, no niestety może, mogą być skutki tragiczne, jeżeli będę jeździł bez pasa.
Panie Krzysztofie, czy wprowadzanie właśnie takich dodatkowych elementów, bo nawet o tym symulatorze, o którym Pan mówił przed chwilą, czy odbycie obowiązkowego kursu pierwszej pomocy przez kursanta, czy to ma sens stricte, jeżeli chodzi o uzyskanie uprawnień do kierowania pojazdem?
Ja powiem tak, że nawet w pracach Podkomisji Infrastruktury w Sejmie ja byłem przeciwny wprowadzeniu takiego obowiązku, nie? I jeżeli by, by to zostało wprowadzone, to też no, by, bylibyśmy jedynym krajem, gdzie istnieje taki obowiązek, nie? I, i, i moim zdaniem to większe znaczenie tutaj ma właściwy proces szkolenia i egzaminowania. I tutaj no, mówimy tu dużo o młodych kierowcach, nie? I przede wszystkim też taki, powiedziałbym, elementarny proces wychowania, nie? Bo wskazuje się kierowcom w tych krajach, gdzie no, ten poziom komunikacyjny jest wyższy jak w Polsce, że na drodze należy współpracować. Tam nie można rywalizować. Tam się trzeba rozumieć, a więc jeżeli ktoś mi lekko zajechał drogę, to ja mam zdjąć nogę z gazu i nie dodać gazu i nie trąbię na niego, tylko no, jeżeli mnie ładnie przeprosi, to ja też ładnym gestem wskażę, że zrozumiałem, nie? Bo jeżeli wzajemnie tutaj się pouczamy i, i podkręcamy, no to do niczego dobrego to nie prowadzi, bo po prostu się denerwujemy, a przecież my za kierownicą mamy być spokojni. Jak jeździmy samochodem, to każdy taki kierowca dojrzały wie, że stres nam nie sprzyja podczas prowadzenia pojazdu.
Panie Krzysztofie, zaczęliśmy troszeczkę o kulturze na drodze. Czy jest u nas takie pojęcie jak polska kultura jazdy?
No, pojęcie polska kultura jest na pewno, nie? Tylko że no, ta nasza kultura czasem ma troszeczkę do życzenia, nie? I ja bym powiedział tak, że no, jesteśmy takim krajem tranzytowym pomiędzy Europą Wschodnią a Europą Zachodnią, nie? Jeżeli jedziemy z Rosji do, do, do Niemiec, to wyraźnie się zauważa, że mamy tutaj jak gdyby takie trzy etapy, nie? Różnych zachowań kierowców. No i no, zachowania kierowców wynikają z tej kultury. Yy, dlatego yy, jeżeli chodzi o tą polską kulturę, to no, cieszę się z tego, że patrząc z roku na rok, to obserwuję naprawdę wyraźną poprawę.
A jaka jest w tym rola szkół jazdy? Czy wy uczycie kursantów kultury na drodze? Bo to, że no wiadomo, muszą przejść te szkolenia, żeby dostać uprawnienia. Natomiast czy jako instruktorzy zwracacie uwagę na to, żeby ci ludzie nie byli właśnie agresywni, nie denerwowali się byle czym, jakimiś drobiazgami na drodze?
No, jest to dla nas bardzo ważne zadanie i uczymy, wskazujemy na takie dobre zachowania, bo no, dzisiaj już dużo młodych ludzi, przychodząc na kurs, twierdzi, że potrafią jeździć, nie? A więc technicznie to można powiedzieć, no dużo wiedzą, nie? Samochodem jeździli. Natomiast kwestia zachowania się w ruchu drogowym tutaj no, budzi pewne wątpliwości, nie? I często ten młody człowiek po prostu nie wie. I teraz jeżeli te zachowania są niewłaściwe, bo ktoś już tam częściowo je ukształtował i załóżmy instruktor, jeżeli te niewłaściwe zachowania no, no, nie, nie będą przez instruktora korygowane, nie będą wskazywane inne dobre, tylko będą tolerowane, no to potem no, egzamin nie jest taki długi, nie? Zda egzamin i po prostu mu to zostaje i zwróci kiedyś ktoś uwagę albo nie zwróci na niewłaściwe zachowanie. A więc podczas procesu szkolenia, pomimo ten proces, no minimalna ilość godzin w zakresie kategorii B to jest trzydzieści godzin. To nie jest długo, ale jednocześnie to można powiedzieć, że to też jest długo, nie? Bo teraz zależy, co pod tych, podczas tych trzydziestu godzin temu kursantowi przekażemy. Jeżeli instruktor jest aktywny, to naprawdę, naprawdę może wiele zrobić, żeby ten przyszły kierowca był takim rozsądnym i spokojnym uczestnikiem ruchu, żeby się podczas tego ruchu nie podkręcał.
No właśnie, to jest teraz tak, że młodzież, która przychodzi jako przyszli potencjalni kandydaci na kierowców, już potrafi jeździć, potrafią jeździć, dlatego że mamy też dużo więcej samochodów praktycznie w każdym domu, jakieś tam auto jest, choćby na jakichś polnych drogach gdzieś potrafimy dzieci nauczyć choćby obsługi samochodu. Natomiast czy rodzice nie powinni też wpajać od początku takiej kultury jazdy? Bo dziecko, które jedzie z tatą narzekającym na wszystkich innych uczestników ruchu, też przejmuje właśnie takie odruchy.
Powinni, a więc to jest podstawowa rola rodziców. I, i teraz, no, jeżeli nawet wcześniej był uczony i zda egzamin bardzo dobrze, za pierwszym razem, nie? To potem jednak rodzice przez ten pierwszy okres y, powinni kontrolować y, jazdę tego młodego kierowcy. Ponieważ no, jak ja obserwuję, przecież też, też y, mam dzieci, nie? I które już mają prawo jazdy, już są instruktorami, to wiem, że w tych pierwszym okresie oni po prostu się rozkręcają, nie? I w pewnym momencie to jak gdyby y, tracą y, takie możliwości kontrolne nad pojazdem, a więc jak ten zimny okieć, no nie, lekko paluszkiem kierownica, tutaj druga rączka na dźwigni, a więc wydaje mu się, że ten samochodzik to jest y, takie narzędzie, które no, jest narzędziem bajkowym, nie? Aż tu nagle się okazuje, że wjechał, gdzieś tam koło wpadło w dziurę, czy, czy musiał kogoś ominąć, coś, no i dochodzi do jakiegoś nieprzyjemnego zdarzenia. A więc uważam, że co jakiś czas, jak rodzice się tam przejadą z takim dzieckiem, to należy troszeczkę te jego zapały ostudzić. Przekonywać go, że jednak ta jazda z mniejszą prędkością jest bezpieczna. Zresztą no, w tym, w tej, w tej nowej ustawie będzie tak zwany okres próbny, nie? A więc w tym okresie próbnym tam się wskazuje, że w tych pierwszych ośmiu miesiącach to będą też ci ludzie, ci młodzi kierowcy jeździć z mniejszą prędkością, nie? A więc tam w terenie zabudowanym nie będziemy przekroczyć pięćdziesiąt, no bo czasem prędkość jest podniesiona, to tylko będzie jeździł pięćdziesiąt, poza terenem zabudowanym osiemdziesiąt. Na drogach ekspresowych, na autostradach tylko sto. A więc no ni- niestety Te umiejętności mogą być wykształcone podczas prowadzenia kursu, natomiast no, praktyka zawodowa przychodzi z wiekiem, z czasem, nie? Więcej jeździmy, jeździmy lepiej, tutaj wątpliwości nie ma, każdy z nas doskonale o tym wie.
No tak, teraz prawo jazdy stało się takim czynnikiem niezbędnym do życia, niezbędnym do uzyskania pracy, bo choćby to była, nie wiem, praca biurowa, to wpisanie w C V prawo jazdy to jest po prostu obowiązkowe, dlatego no, młodzież już przed osiemnastym rokiem życia zapisuje się na, na te kursy do szkół jazdy. Dlaczego zatem u nas te przepisy bez przerwy się zaostrzają? Dlaczego w innych krajach, na przykład w Anglii, nie wiem, młodzież nakleja naklejkę na szybę i z osobą dorosłą może jeździć bez jakichkolwiek uprawnień, kursów czy przeszkoleń? Nie wiem, w Stanach Zjednoczonych trwa to piętnaście minut i kosztuje pięć dolarów, a u nas to ciągle jest zaostrzane i bez przerwy boimy się tego, co będzie, bo te zmiany wchodzą i wchodzą na niekorzyść, czyli utrudniają tak naprawdę, naprawdę zdobycie prawa jazdy.
U nas do tej pory ciągle na drogach yy, statystyki wskazywały, że na drogach jest niebezpiecznie, bo no, ten yy, miniony rok mamy taki dla naszego kraju dobry, nie? Bo tych osób tam ponad tysiąc zginęło mniej, nie? Natomiast yy, ten poprzedni rok, dwa tysiące jedenasty, gdzie yy, ta liczba się nie zmniejszyła, tylko wzrosła, to, to był takim rokiem, który no, dawał dużo do myślenia, nie? I w tym przypadku yy, tutaj no, między innymi ta ustawa o kierujących poprzez ten nadzór ma wprowadzić poprawę w zakresie tego bezpieczeństwa. I teraz prawo jazdy na próbę u nas też tam na pewnym etapie w projekcie były takie zapisy, jednak to, to nie zostało uchwalone, nie? Dlatego, że no my jeszcze nie jesteśmy takim krajem, powiedziałbym, w tej komunikacji mocno rozwiniętym, nie? I nie jeździmy tak dużo samochodami jak w innych krajach, a więc no tutaj chyba nasz rząd się obawiał, że tak, wprowadzenie takiego działania może, może nie przynieść dobrych efektów, nie? Natomiast na dzień dzisiejszy robi się wszystko, żeby ten proces szkolenia był prowadzony lepiej. A więc na, na przykład na dzień dzisiejszy ten egzamin z teorii będzie wymuszał lepsze przygotowanie kursanta z teorii, a więc yy, będzie yy, w, przy, w przyszłości powinien dać efekty takiego lepsze, lepszego myślenia komunikacyjnego, nie? No i dalej, jeżeli chodzi o proces szkolenia, to u nas jeszcze taki problem z mojego doświadczenia widzę, to problem polega na tym, że Generalnie większość osób po trzydziestu godzinach jazdy przystępuje do egzaminu, nie? Bo to jest minimalna ilość godzin jazdy. Niektórzy powinni jeździć tak więcej jak trzydzieści godzin. A więc powinno być takie zróżnicowanie. No, przykładowo podam Niemcy, gdzie tam jest w programie osiem godzin minimum, nie? A więc jest niedużo, nie? Ale przeciętnie Niemiec jeździ trzydzieści pięć godzin. A więc jak, jak przystępuje do egzaminu, to naprawdę poziom jego przygotowania jest o wiele lepszy. I teraz poziom przygotowania tych kursantów też no, zależy tutaj od tego, gdzie się uczą, nawet w jakim mieście się uczą, nie? Bo ja wychodzę z założenia, że no, nasi tomaszowscy kierowcy powinni być lepsi, lepsi od tych kierowców, którzy uczą się w tym mieście, gdzie istnieje ośrodek egzaminowania, no bo na dzień dzisiejszy mamy warunki idealne, bo jedziemy sobie drogą ekspresową, gdzie można się spokojnie przejechać z prędkością sto na godzinę, piątym biegiem, a więc, a, a więc się oswoić do tej, przy, do tej prędkości, przyzwyczaić. Można sobie pojechać przez miejscowość koło taką drogą, gdzie mamy, yy, nie mamy wyznaczonych pasów ruchu. Droga jest, powiedziałbym, no, słabej klasy, nie? Yy, Częste zakręty, a więc yy, często tam gdzieś brudna na zakręcie liście, no nie, i inne warunki, które stanowią przeszkodę, więc kursant poznaje taką drogę i uczy się nie tylko w Tomaszowie, ale również ma część jazd w innym mieście, nie? A więc takiemu, takiej, takiemu absolwentowi kursu i potem przyszłemu kierowcy, który ukończył u nas kurs i zdał egzamin, to ja bez problemu bym mu dał samochód i bym mu kazał dalej, dalej jeździć, no nawet pojechać do większego miasta i jestem przekonany, że bez problemu sobie poradzi. No, troszeczkę w stresie pierwsze godziny, ale to normalne, my to też kiedyś przeżywaliśmy, nie?
<laughs> Oczywiście, musimy już kończyć, ale na zakończenie, panie Krzysztofie, proszę powiedzieć, jakie cechy powinien mieć idealny instruktor?
Idealny instruktor przede wszystkim powinien być spokojny. To jest, to jest, to jest cecha, która no taka powinna wynikać z jego natury, nie? Potem no, musi mieć dużą wiedzę i duże doświadczenie z zakresu ruchu drogowego, więc jeżeli nawet jeszcze jest młodym instruktorem, on może być dobrym, nie? Tylko powinien nabierać tutaj tych umiejętności od starszych, bo to ma znaczenie. No i oprócz tego musi być schludny, miły i sympatyczny, bo dzisiaj pracujemy w warunkach gospodarki rynkowej i jeżeli chce pracować, chce tę pracę mieć i chce być docenianym, to niestety no, te cechy musi też tutaj mieć.
A skąd wziąć cierpliwość do takich typowych, do ludzi, którzy tak naprawdę już widać od początku, że nigdy nie będą dobrymi kierowcami, nawet jeżeli uda im się przebrnąć jakoś przez to szkolenie i przez egzamin, no to robią po prostu takie rzeczy, że czasami jak patrzymy na instruktorów, to chyba anielską cierpliwość trzeba mieć.
No muszą mieć tą anielską cierpliwość, natomiast to taka podstawowa cecha, z tym, że jeżeli przy tym mają doświadczenie, to proces szkolenia polega na tym, że My mamy realizować pewne zadania, stosować pewne wymogi, natomiast my nigdy nie potrafimy, nie możemy powiedzieć, jak będą wyglądały efekty tego szkolenia. Czasem piętnaście godzin to jest droga przez mękę, nie? A po piętnastu godzinach nagle następuje wielkie oświecenie i ten człowiek, yy, gdzie, na, na którego no, nie mogliśmy no, no, no liczyć, że on ukończy kurs, się okazuje, że on bardzo dobrze jeździ. A inny po dwudziestu godzinach staje się takim obojętnym, nie, to jakby już więcej nic nie przyswajał. No, no tak wygląda. Ja yy, no, uczyłem też jeździć i na dzień dzisiejszy też jeszcze yy, trochę uczę, czasem nie, a więc wiem doskonale, jak to wygląda. I do każdej, do każdej osoby trzeba mieć oddzielne, takie powiedziałbym, inne podejście i warunki nasze, nasze przepisy prawne yy, pozwalają na to, bo mówi się w przepisach, że instruktor ma sobie ten program dopasować do możliwości danego kursanta. Jak kursant jest, załóżmy, wystraszony, nie, nigdy samochodem nie jeździł, nie ma w ogóle predyspozycji, to trzeba na początku po godzince bocznymi uliczkami podstawowych manewrów uczyć nawet przez pięć, dziesięć godzin, nie? Wówczas go nie wystraszymy, tylko go, go powolutku poukładamy. Natomiast potem, jak on się zachowuje w ruchu drogowym, to, to yy, na to, jeżeli oceniamy tych kursantów, to przyczyn takiego zachowania może być wiele. No ktoś zrobił prawo jazdy, dziesięć godzin nie jeździł, nie? No i, przepraszam, dziesięć lat nie jeździł i potem wsiada za kierownicę, nie? Bez dodatkowego szkolenia. A więc no naprawdę mu to nie idzie ciekawie. Potem załóżmy, no może to jechać starsza osoba schorowana, która załóżmy, no ma już, zakładam, osiemdziesiąt pięć lat, wsiada do samochodu, yy, nie słucha rodziny, tylko wyjeżdża, a już no, stan zdrowia wyraźnie wskazuje, że na drogę nie powinien wyjeżdżać, przynajmniej przy dzisiejszym ruchu, nie? A więc też, no my widzimy, no jedzie samochód, nie? Ale jaki ten kierowca tam jest, to my nie widzimy. Albo jedzie jakiś zdenerwowany, w jakimś tam stresie, nie? I on nie panuje, to nie myśli nad prowadzeniem samochodu, tylko myśli jego są skierowane gdzie indziej, a zachowanie po prostu widać, inni to oceniają. A więc wszyscy byśmy chcieli, żeby na tej drodze było idealnie, żeby po prostu nie, nie, nie trzeba było stosować tej zasady ograniczonego zaufania, ale skoro ta zasada ograniczonego zaufania w przepisach jest od lat, a więc no też należy ją czasem zastosować.
To należy się jej trzymać. Dziękuję bardzo panu za rozmowę.
Proszę uprzejmie.
Życzymy oczywiście pojętnych kursantów, państwu idealnych instruktorów, bo prawo jazdy warto mieć.